Mam cię połaskotać? Mam cię poła.
Ja siemano z tej... No przestań!
Mam cię poła. No dobra.
Ja siemano z tej strony Iron Games i dzisiaj oficjalnie przyjmiemy e, Diamenta X do, do Iron Teamu.
Okej, zaczynamy. Zaczynaj, gościu. Pół! <laughs> Dobra. Na, na początek fotki.
Nawalanie, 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 nawalanie.
Bu, bu, bu. Koniec! Ale, ale ty mów tak normalnie.
No.
Trochę bliżej. Chodź, chodź, chodź. Teraz. Bum, bum. Bum, bum. Ha, a na koniec wysadzenie.
No.
Dobra, nawalaj potkami. Teraz.
No panie, przestań ciągle nawalać we mnie!
Dobra. I teraz twoja ceremonia. Tutaj. Patrz, jakie ładne tło. Patrz, a to to w sumie.
No wracaj tam.
Bum.
Przestań.
Już chciałem to... O kurde. Woda!
Panie! Co pan teraz? Tam masz wodę! Tam! Z tyłu! Panie!
Będzie palić. O kurde.
No kurde, przestań!
No dawaj, dawaj.
Zostajesz oficjalnie przyjęty do Iron Teamu. Przestań, bo to... Panie, no przestań! Bo za chwilę odwołam ceremonię.
No dawaj. No dawaj ceremonię, dawaj, dawaj. Ty się zjarałeś?
Nie. No weź przestań już podpalać wszystko.
Dobra, ceremonia. Tutaj ładne tło. Ja wszystko oga... Oj, chłopie. Chłopie, co ty zrobisz?
No co pan robi? No przestań! Panie, bo za chwilę odwołam ceremonię.
A masz tu wodę?
No kurde, <laughs> podchodzisz tam przez cały czas. Dobra, przestań, teraz się nie ruszaj.
Dobra.
Dobra, coś... Dobra. Mianuję cię... Panie, przestań! Mianuję cię wiceprezesem y, Iron Teamu.
O panie!
Przestań.
Więc mianujesz mnie. I ostatnie uderzenie.
Kurde.
Zrób. Masz jakiś miecz?
Mam. Ale boję się, że cię ogórzyć. To jest najlepszy miecz.
Dobra, dawaj, dawaj. Dawaj.
Pum!
Na jedenaście. Jeszcze!
Pum!
Pudzi, pudzi, pu, klepa. Ale ciekawe, czy to się podpali.
Ty kurde, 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 kurde.
O kurde. Ej, chłopie. Nie zadzieraj tak ze mną.
Panie, przestań. Dobra, ceremonia odwołana. Do widzenia.
Nie, nie, nie. Dobra. Teraz wysadzanie. O kurde. Ja wezmę... Ej, ej.
Co?
Biorę sobie totem.
Tak jak miał być dla ciebie, więc...
Mam totem i... Od, od, kładziemy T N T ile się da. Ale mówimy trzy, cztery, ok?
No.
Mam złoty tłoki, złotą kietę. A na Iron Games cała kancelaria. A przepraszam, w czwartek nie będzie filmów. Nie wiem dlaczego. E, masz jakieś jedzono?
Nie mam.
No coś, coś zabije.
Dobra, ja coś zabiję, bo mam lepszy i ty.
No ja sam.
A wiesz, że można zrobić coś lepszego. Pum, pum! Na hita z siekiery. <laughs> Siekiera lepsza od, od miecza. Pum, pum.
Ja podejdź trochę. Mięsko dla ciebie.
No, dzięki.
Do mastery.
Mam prawie... Mam... <laughs> Ty mnie...
Ja, pu, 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 bi, bi, bi.
Mam ci za chwilę uderzyć?
Koniec. Nie, nie, nie. Dobra. Respimy ile się da. I ja mówię trzy, cztery, okej.
No.
Bo to moja ceremonia. I przy... pokaż na mnie. Tutaj. Ja mam zapalniczkę.
Ja jestem kamerzystą.
Dobra. I patrz. Stań koło mnie. Po prawej stronie.
Okej.
No tu. Tu. Tu gdzie to T N T. No więc stanąłeś?
No.
Prosto do kamery. I patrzcie. Chodź tu trochę z boku. O to. Tu, tu, tu. Na shifcie. Zrobimy, ale to jest ta chwila. Odwróćmy się. I zwiewajmy. Do tego kurczaka.
O kurde, co się odwaliło! <laughs>
A, ale zobaczcie, jak wygląda ceremonia. Kurde.
Co?
Kowadło! Bum, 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 bum.
Nagrywam to moim najlepszym, najlepszą kamerą, czyli netheritową siekierą.
Kusi się.
Miecz. Miecz ceremonii. I pa, to przeżył. A już nie przeżył. Ej, dajesz wybuchać się?
Mm.
No dobra. Pa. Ale nie, nie miej tarczy w ekwipunku. Mnie też tak zrobisz, okej?
Mm. Tylko będziesz musiał mi dać T N T.
I proszę. O kurde. Przyklejony do hybrosy. <laughs> Nie uratował. Ej, ciebie zabiło?
Nie!
Ile masz serc?
<laughs> Prawie połowę.
No to dawaj.
Co?
Dawaj na klepę. Akuma matata, zadziek u nas to lata.
No chcesz klepę? Chcesz klepę? No to masz klepę!
No ale...
To...
No ale bez... Bez... Bez jak to się nazywa?
Palenia?
Tak.
No to pan masz tam wodę! No przestań!
Tak. Dawaj, dawaj. Ej, ale nie mieć tarczy, bo cię zabiję. O kurde.
Co?
Ej, teraz ty musisz mnie zabić. A ja przed tobą uciekam.
Ale przy... No co jest, kurde?
Dobra, ja idę pod górę. Podbijamy murem. Team Bets.
Kurde, czemu... Kurde, czemu nie... Czemu nie wziąłem...
<laughs>
Pum, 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 pum.
Ja mam... Ej, ja mam lawę.
Co?
Wyleję na ciebie? Chcesz?
Nie myślałem.
<laughs> Kurde, kurde. Kurde, to nie możesz mnie zabić. Nie zabijesz mnie. Na pewno. Ja teraz ucieknę.
Ciekawe gdzie. Bo ja, proszę pana, zrobię taki myk, że wskoczę tutaj, nie uciekniesz wtedy.
N, N, budi, bum. Ja uciekam stąd. Ja wybucham. Ja wybucham.
Co?
Zwieje ci. <laughs> Chłopie.
Też przyszedłem.
Jaki ty jesteś słaby koks. Co ty robisz? Kreatyw?
Nie.
A co? Co?
O, teleportuj kto?
O kurde. O kurde.
Kurde! Zostałeś wysadzony jeszcze w pum, pum, pum.
O.
Panie, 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 panie! Bo zrobię podskok, bo zrobię z podskoku. Czyli no hita, hita.
Pudzy, pudzy. Pudzy, pudzy, pu, pu.
Wiesz, że, wiesz, że z podskoku zadajesz więcej. Ale ja zadaję tobie tyle, ile ty.
Ej, ej, stój, stój na chwilę. Pudzy, pudzy, pu, pu. Patrz. Ja mam fajny myk. A ty nie masz.
A ja też mam. Kto?
Ej, włącz kreatywa na chwilę.
Po co?
Ej, złap mnie. Złap.
No dobra, włączę kreatywa, jak chcesz. Bo też go potrzebuję. Dobra, postawisz produkcję.
Ale zrób na chwilę przerwę, okej?
Okej.
Pa!
Pa.